Czy wyobrażasz sobie, że budujesz dom za 1 000 000 złotych, zaczynając od dachu? Wielu właścicieli firm robi dokładnie to samo ze swoimi stronami internetowymi. Wydajesz majątek na programistów i grafików, czyli na drogie cegły i farby, ale dajesz im tylko hasło: ma być ładnie i sprzedawać. Efekt? Strona wygląda dobrze, ale funkcjonalnie jest jak labirynt. Kiedy po wdrożeniu odkrywasz, że koszyk jest w złym miejscu, a formularz kontaktowy nie działa na telefonie, musisz burzyć ściany, a to kosztuje fortunę. Nie masz makiety UX, która działałaby jak solidny projekt architektoniczny. Płacisz podwójnie za poprawki, bo zaczynasz wdrożenie bez odpowiedniej strategii i fundamentu. Nie przepłacaj za poprawki na gotowej stronie. Czy wiesz, jak zabezpieczyć się przed kosztownymi błędami wdrożenia? Zacznij od fundamentów. Zamów projekt makiety UX na auditup.pl i buduj swoją stronę z głową.